Dzisiaj mamy przyjemność z...
Szymonem Izydorkiem.
I powiedz nam, co studiujesz, na jakiej uczelni, jaki kierunek?
Studiuję mechatronikę na uczelni Politechnika Wrocławska na Wydziale Elektroniki, Mikrosystemów i Fotoniki.
Mhm. Wow, na którym roku jesteś?
Na trzecim.
A powiedz mi, to jest to, co studiujesz, to jest w systemie bolońskim, czyli mamy tutaj podział, że i robisz inżynierię, a potem magistra, czy od razu to jest magisterskie, czy tylko inżynierskie?
To jest tak, że mamy inżyniera teraz robię, 3 lata, 7 semestrów, przepraszam, 4 lata, 7 semestrów.
Mhm.
Potem otworzyli nam w tym roku studia magisterskie na kierunku mechatronika też u mnie na wydziale. A jeżeli ktoś chce, może zostać właśnie na trzecim stopniu na doktoracie, tylko że to już jest dziedzina elektronika, już nie mechatronika, tylko elektronika.
Mhm.
Można powiedzieć.
Dlaczego akurat mechatronika?
Ciężko powiedzieć. Generalnie miałem duży problem przed wyborem studiów.
Mhm.
Może nie tyle co mechatronika, co sam wydział elektroniki, mikrosystemów i fotoniki, ponieważ w liceum zadałem sobie pytanie, co mnie naprawdę interesuje z tych wszystkich tematów, zresztą po liceum.
Mhm.
No i jedyne, co mi wpadło do głowy, to była fizyka kwantowa, która była w trzeciej klasie.
Wow.
Czyli to jest tak, potem to ma zastosowanie w nanotechnologii, potem to takie, no już taka zabawa naprawdę najniżej, że tak to ujmę. No i powiedziałem sobie, że chcę to robić w przyszłości.
Czyli osoby, które studiują to, co ty, muszą kochać fizykę.
Nie, to nie jest tak, że muszą kochać fizykę. Muszą, wydaje mi się, no mieć jakieś pojęcie o tej fizyce, ale na przykład to też nie jest reguła, bo na przykład moja koleżanka, która jest po klasie humanistycznej, ma najlepszą średnią, więc to absolutnie nie ma żadnej różnicy.
Mhm. Czyli nie ma żadnych przeciwwskazań.
Nie ma żadnych przeciwwskazań oczywiście.
A powiedz mi specjalizację u ciebie, jak to wygląda?
To wygląda w taki sposób, że z mechatroniką sprawa wygląda w taki sposób na Politechnice Wrocławskiej, że jest ona prowadzona na trzech wydziałach.
Mhm.
Mechanicznym, elektrycznym i na moim WMIF-ie. Będę używał tej nazwy, bo jest krótsza, to jest skrót, i na WMIF-ie.
Mhm.
I każdy, na przykład elektrycy zajmuje się, wiadomo, prądem bardziej, mechanicy mechaniką, a ja zajmuję się elektroniką. I chodzi o to, że my tworzymy przez 2,5 roku takie studium mechatroniki, gdzie mamy zajęcia razem, matematykę, fizykę, podstawy mechaniki, podstawy elektrotechniki, a potem zaczynamy się na trzecim roku już rozjeżdżać.
Mhm.
I każdy ma tak jakby swoje kierunkowe, więc tak jakby to, że ja studiuję w tym wydziale, to jest jakby taka trochę specjalizacja z tej całej grupy.
Mhm.
Mechatronika to jest taki no, inny przypadek niż reszta kierunków. No i specjalizacje są na drugim stopniu dopiero.
Mhm.
Tak więc u nas to wygląda tak, że kursy się rozjeżdżają, ale specjalizacja jest dopiero na drugim stopniu.
Ale gdzieś tam już na tym trzecim roku coś zaczyna się tam kształtować, tak?
Tak, w taki sposób, w taki sposób.
Coś zaczyna się dziać. Pamiętasz, ile osób starało się na jedno miejsce na twój kierunek?
Nie pamiętam niestety, nie pamiętam.
Nie pamiętasz. A powiedz mi, czego się nauczyć u Ciebie takiego konkretnego? Mówisz matematyka, fizyka, czyli mamy to takie ogólne, gdzie mieliśmy w szkole średniej do czynienia, a tu już takie skonkretyzowane coś.
Mhm. No cóż, no to przede wszystkim mechatronika to jest, jeżeli ktoś wygoogluje to, no to to jest taka dziedzina nauki, która zawiera w sobie inne dziedziny nauki. No i to nie jest tak, że my jak na przykład automatyka zajmujemy się tylko automatyzacją procesów, albo jak mechanika i budowa maszyn zajmuje się, nie wiem, czystą budową tego, jak to jest zrobione, ta mechanika wały i nie wały i tak dalej, czy jak informatyka, żeby coś zaprogramować. My musimy się znać na wszystkim. To jest tak, że ta mechatronika jest po każdej części jakiejś tam dziedziny nauki. No i czego się można nauczyć, to, czego się można nauczyć, to są podstawy.
Mhm.
To jest moim zdaniem świetny kierunek dla osób, które nie wiedzą, co wybrać, a chcą iść na Politechnikę, ponieważ idąc na ten kierunek, dostają wszystko tak naprawdę w pakiecie.
Mhm.
Mogą się nauczyć podstaw elektroniki, tak? Jak robić, nie wiem, jak zrobić płytkę, nie wiem, jak zaprojektować układ elektroniczny, jak dobrać odpowiednie podzespoły, jak zaprojektować mechanizm, tak? Ale też ja bardziej jestem w elektronice niż w mechanice, a osoby, które są na wydziale mechanicznym, mają więcej tak jakby tolerancji, wałów, łożysk i tak dalej, takich typowo mechanicznych spraw.
Mhm.
Natomiast osoby, które są na elektrycznym, uczą się najwięcej na temat, jak projektować na przykład linię zasilającą, instalacje elektryczne. Ja mam tego mniej, oni mają tego więcej, więc tak to działa. No można się nauczyć bardzo dużo, nie? No właśnie głównie, to właściwie co semestr jest coś innego. W tamtym semestrze miałem naprawdę duży nacisk na automatykę, na silniki elektryczne, na teorię sterowania, to były takie podstawowe kursy. W tym semestrze letnim mam, szóstym mam już głównie taką elektronikę czystą, projektowanie płytek i tak dalej.
Rozumiem. Mhm. A powiedz mi, jaka kariera po tych studiach? Co możesz robić?
Ciężko, już mówię, to jest tak, że ja pracowałem teraz na wakacje w Volkswagenie i to jest tak, pracowałem w Polkowicach przy silnikach Diesla.
Gdzie? Mhm. Mhm.
Więc można pracować w fabryce, to jest raz, jako do działu utrzymania ruchu, czyli dział utrzymania ruchu zajmuje się tym, że zepsuła się maszyna, trzeba ją naprawić. To jest dział utrzymania ruchu, żeby ten proces produkcji się.
Czyli coś jak stanowisko mechanik przemysłowy na przykład.
Tak, tak, dokładnie.
Albo tak jak często słyszymy, wracamy na studia. Powiedz mi, jak wyglądają egzaminy? Teoria, praktyka, czy to, nie wiem, są jakieś pytania otwarte, zamknięte, ciężko?
Jak wyglądają egzaminy? No jak wyglądają egzaminy? No, ciężko powiedzieć, ponieważ no, trochę przeszło się przez te egzaminy.
Wspominasz jakiś bardzo ciężki?
Bardzo ciężki egzamin. Znaczy, nie powiem, ja nie jestem studentem piątkowym, więc jak był jakiś ciężki egzamin, to czasami po prostu odpuszczałem i przenosiłem sobie go na następny semestr, bo po prostu nie dawałem rady.
Czyli jest taka możliwość ogólnie, czy tutaj w trakcie studiów, czy też po Jakieś staże, praktyki w twoim kierunku, czy odbyłeś, próbowałeś, czy...
Tak. No, byłem w Volkswagenie.
Mhm. Ale gdzieś jeszcze na przykład?
O teraz tydzień
I to były praktyki ze studiów, czy sam sobie po prostu?
sam załatwiałem, wszystko sam załatwiałem.
Sam. To nie są obowiązkowe praktyki.
Sam obowiązkowe praktyki.
Są obowiązkowe.
Sam obowiązkowe
Aha, a ile takie praktyki trwają obowiązkowe?
4 albo 8 tygodni, ja robiłem akurat 8.
Aha, czyli pełne 2 miesiące, czyli wakacje nieopracowane.
Tak. Ale nie żałuję.
Powiem Ci tak, mam tu wymienione takie przedmioty jak ergonomia, wytrzymałość materiałów, podstawy automatyki, napędy elektryczne, teoria i technika sterowania, przetwarzanie sygnałów.
Tak. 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 Tak.
Co to są w ogóle za przedmioty?
A co do kursu, no to faktycznie nazwy są powiedzmy trudne, tak?
Bo na przykład ergonomia.
Ergonomia. To wbrew pozorom, jak pierwszy raz słyszałem ergonomię, to myślałem sobie w ogóle co to jest, co w ogóle, po co nam to na mechatroniką? Jednak pracując w Volkswagenie, muszę powiedzieć, że ergonomia to jest jeden z najważniejszych czynników, parametrów, jakie oni muszą brać pod uwagę przy upłynnieniu procesu produkcji. No to jest podstawa. Są specjalne działy poświęcone ergonomiom.
Mhm.
W Volkswagenie nazywa się to akurat Kaizen. No tak więc tam ergonomia to jest po prostu podstawa, jeżeli ktoś chce pracować w fabryce, to nie da się bez tego.
Mhm.
To może faktycznie brzmi trochę tak, że tak to ujmę, albo jak ktoś to, nie wiem, wygoogla się, dopyta się, co to jest, to pomyśli sobie, nie no po co mi to, ale to jest naprawdę ogromne ma znaczenie przy procesach produkcji.
Mhm. Powiedz mi, czy coś ty chcesz od siebie powiedzieć przyszłym osobom, które myślą o studiowaniu mechatroniki i twojego akurat kierunku? Czy coś byś im doradził, coś od siebie powiedział, czy po prostu pozostawiasz wolną rękę?
Mógłbym w sumie coś powiedzieć. Dużo osób idzie na mechatronikę z nastawieniem, że na pierwszym roku będą budować, nie wiem, zbroję Ironmana albo Transformersy. Tak jest. I dużo osób w ogóle odchodzi po pierwszym semestrze, bo była matematyka i fizyka, nie było budowy robotów.
Rozczarowani?
No ale trzeba...
Ale to chyba są podstawowe przedmioty na Politechnice tak naprawdę.
No to 3/4 osób tego nie rozumiało, dlatego już ze mną nie studiuje.
No.
I generalnie kierunek jest wymagający. Jeżeli ktoś jest po technikum, no to też zależy jakim, ale jeżeli ktoś jest dobrym mechatronikiem, ma ten tytuł technik mechatronik, no to ma pole do popisu, ale zazwyczaj, jeżeli ktoś jest dobrym mechatronikiem, technikiem, zazwyczaj, nie mówię, że zawsze tak jest, to ma problemy z matmą. A jeżeli ja na przykład jestem po liceum też...
Mhm.
I jeszcze jedno, że jeżeli ja byłem na po liceum po klasie matfiz, i mimo, że nie miałem żadnych całek, różniczek, granic, nic, to i tak było mi łatwiej. Bo jednak mieliśmy więcej tej matmy, byłem nauczony w pewien sposób określony myśleć, więc nawet jeżeli ktoś, nie wiem, o bo i tak nie mamy całek, więc to nie ma znaczenia. Ma znaczenie, że ktoś jest po klasie matfiz. Mi na pewno było łatwiej niż osobie, która była po, nie wiem, klasie humanistycznej.
Rozumiem.
Aczkolwiek to i tak wszystko zależy od osoby.
Rozumiem. No bo tutaj to trzeba położyć, że jaka to by nie była Politechnika, czy to jest Politechnika Wrocławska, Opolska, Częstochowska, Szczecińska, podstawowe przedmioty to jest właśnie matematyka i fizyka.
Tak.
Tego się nie ominie.
Nie ominie się tego.
Również studiowałam na Politechnice i niestety tego się nie ominie. Tak więc z mojej strony to jest wszystko.
Niestety.
Dziękuję Ci ślicznie.
Dziękuję bardzo.